Witam serdecznie w drugim odcinku serii Tajemnice Prehistorii na kanale Pepa. Dzisiaj powiemy sobie o ottoi, kolejnym gatunku odkrytym w łupkach z Burgess. Zapraszam serdecznie do oglądania. Ottoia, podobnie jak opabinia, zamieszkiwała wody Kambru. Niesmogowiec ten był także jednym z największych łupków z Burgess, a osiągał aż 15 cm. W przeciwieństwie do opabini prowadziła przydętny tryb życia, ryjąc rowki. Prowadziła prawdopodobnie nocny tryb życia. Żywiła się hiolitami oraz osobnikami własnego gatunku. Kolce widoczne na jej trąbce to w rzeczywistości zęby, których używała do chwytania zdobyczy. Ponadto ottoia co pewien okres czasu zrzucała naskórek, by umożliwić dalszy wzrost organizmu. Co więcej, ottoia posiadała symetrię promieniową, podobnie jak obecne bezkręgowce. I to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Dziękuję za obejrzenie materiału i zapraszam do obejrzenia także innych filmów na kanale Pepa.